Wrażeń życzył sponsor programu firma Orange, dostawca światłowodu i technologii 5G.
Na program zaprosił jego sponsor, Laboratorium Joanna, producent kosmetyków do koloryzacji włosów.
Polska na tak. Dostrzegamy to, co piękne. Doceniamy to, co mamy. Jesteśmy dumni z kraju, w którym żyjemy. Pokaż nam Polskę, którą kochasz. Wyślij filmik lub zdjęcie z miejsca, z którego jesteś dumny. Polska na tak.
Mówię ci, jak kupujesz w necie, to zobacz, jaką ofertę ma internet Rossmanna.
Internet Rossmanna?
No kochana, ostatnio wchodzę, a tam...
Tyle do odkrycia. Perfumy arabskie. To o nich mówią całe media społecznościowe. Super trwałe i intensywne. Pachną unikatowo i egzotycznie. Wyróżniają się z tłumu. A do tego te piękne flakony.
To nie wszystko, bo perfumy luksusowe też tam znajdziesz. Serio, sprawdź sobie internet Rossmanna.
Już tam jestem, kochana.
Na ryneczku Lidla codziennie świeże dostawy warzyw i owoców.
Z kuponem Lidl Plus. Borówki amerykańskie 13,99 za aż 400 gramów.
Lidl, to się opłaca.
Przy ulicy Finansowej mieszka Kacper, któremu potrzebny jest większy monitor. Na chwilę? Za chwilę! Z pożyczką na chwilę dla nowych klientów do 4000 zł z RRSO 0%. Weź na provident.pl. Provident. Jest dobrze.
O.
Misja upiornie dobre okazje. Na Halloween cukierki czekoladowe na wagę 3,39 za 100 gramów, a środki do prania Persil 38,99 za opakowanie. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Ból, pieczenie, swędzenie w tych okolicach to często pierwsze objawy hemoroidów. Nie lekceważ ich, bo choroba może się rozwinąć. Od razu zastosuj Proktohemolan o podwójnym działaniu. Proktohemolan szybko znieczula i przynosi ulgę nawet w silnym bólu, a jednocześnie leczy hemoroidy poprzez wzmacnianie żył i przyspieszenie gojenia ran. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Proktohemolan. Bez hemoroidów szybko i na długo.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? Ja nie.
To dzięki Fairy Platinum Plus.
Po prostu ładuję zmywarkę.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z aktywującym proszkiem.
Brudne, czyste.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Fairy Platinum Plus. Kapsułki rekomendowane przez Beko.
No, powtórz.
Weź się.
Bo nie powtórzysz.
Ta, nie powtórzę.
To powtórz.
Otwórz konto w promocji ze zwrotem do 500 zł.
Ale tobie nie odmienisz.
Ty też otwórz konto w promocji ze zwrotem do 500 zł. PKO, Twój bank polski.
No to szczęśliwe liczby. 9, bo Basia ma urodziny 9.
29 lat razem. 17. Mój mistrzowski numer. 32. Nasz wymarzony dom. 8. Z rejestracji naszego garbusa. 6. A nawet 7.
Życzę szczęścia.
Szczęście już mam, ale wygrana czeka.
W życiu liczy się szczęście. Daj mu szansę i graj. Graj w punktach Lotto w aplikacji na lotto.pl.
Bogate wyposażenie i pełen komfort w standardzie. Moc hybrydy, przestrzeń dla 7 osób i spokój w każdej podróży. Chery Tiggo 8 z napędem Chery Super Hybrid. Technologia przyszłości w Twoim zasięgu.
Zacznij poranek w stylu Lion. Wyjątkowy smak czekolady i karmelu, któremu nie można się oprzeć. Obudź się, zacznij dzień i żyj w stylu Lion.
Ponad 50 zł? Ponad 50 zł! Sprawdziliśmy ceny koszyka 15 przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w 10 województwach. W Lidlu koszyk był ponad 50 zł tańszy niż w Biedronkach. Tańszy, tańszy, tańszy!
Lidl, to się opłaca.
Mega okazje na Black Weeks w Media Expert. Na przykład czarna lodówka do obudowy Hisense, idealna do wnęki 60 cm. Możliwość obudowania meblami dookoła i dosunięcia do samej ściany. Dłuższa świeżość produktów. Szuflada z regulacją wilgotności. Teraz z kodem rabatowym o wartości 200 zł. Taniej.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny, a już od poniedziałku festiwal zabawek pełen pomysłów na prezenty. Na przykład lalka Roxy, stylowa przyjaciółka 29,99 za opakowanie oraz idealny dla miłośników motoryzacji zdalnie sterowany samochód Elefant za 49,99. A od czwartku minifigurki i klocki Lego od 12,99 za opakowanie. A wkrótce jeszcze więcej zabawek na święta. Biedronka.
Ból gardła? Zaufaj Strepsils Intensive. Klinicznie udowodnione działanie zwalcza przyczynę bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Strepsils.
Na program zaprasza sponsor. Właściciel polskiej marki odzieżowo-galanteryjnej Ochnik.
Sponsorem programu jest Oleofarm, producent Devitum Forte K2, preparatu na mięśnie, kości i odporność.